Witam wszystkich serdecznie z warsztatu. Dziś pokażę Wam, jak wykonać tułowik do much extended body. Jest coś takiego. Wykonujemy takie spianki z silikonu. Kolega Michał, któremu bardzo dziękuję za podlinkowanie tutoriala, naprowadził mnie na takie tułowie, które wykonuje się z rękawiczek lateksowych, tych takich chirurgicznych. Mi wpadł do głowy pomysł taki, że to samo możemy zrobić z materiału od Hendsa, a jest to Body Stretch. I ważne, żeby był to Body Stretch, nie jakiś tam inny, tylko ten materiał, ponieważ on jest wykonany z tego co te rękawiczki. A plusem tego jest to, że możemy sobie kupić w różnych kolorach takich muchowych. Nie trzeba później tego malować pisakami i tak dalej. Zaoszczędzi nam to troszeczkę pracy. Jak widzicie, jest to świetna rzecz. Giętka, elastyczna. No i efekt jest bardzo fajny. Ale żeby nie przedłużać, weźmy się od razu do pracy. Co będzie nam potrzebne? Oczywiście te body stretche, igła, no i zapalniczka, której oczywiście nie mam pod ręką, ale już jest. Bierzemy sobie body stretch i teraz będzie ciutek trudniej, bo będziemy musieli go na tej igle zrolować. Ale metodą prób i błędów dojdziecie do wprawy. Na początku wiadomo, nie jest to proste. No ale zrobicie jeden tułowik, drugi, trzeci, czwarty, piąty i już zaczną wychodzić. Przykładamy do igły i staramy się to na tej igle ten materiał zarolować. O, spójrzcie, już się chwyciło i jest. Rolujemy, rolujemy.
Do tego momentu, do którego będziemy chcieli, czyli aż uzyskamy taką długość tego tułowika, jaka będzie przez nas żądana. No powiedzmy, że będzie taki. Ok. Zakręcamy troszeczkę dalej. Trzymamy, żeby nam się to nie rozwinęło. I teraz musimy to wszystko zgrzać, ale nie spalić, czyli płomieniem tylko tak liżemy ten materiał, żeby nie doprowadzić do jego spalenia. No i próbujemy. Można pomóc sobie palcami, tylko trzeba poślinić troszkę. I tak to zakręcić. Już jest dobrze. Jeszcze troszeczkę. Z każdej strony. I trzeba uważać zwłaszcza na koniec, bo ten koniec, wiecie, tam jest cienko tego materiału i to najszybciej może nam się spalić. Ja myślę, że już będzie ok. Teraz ściągamy to z igły. Ja sobie pomagam szczypcami, chwytam sobie tą igłę w szczypce i paznokciem ściągamy. Jest. No i jak widzicie, nasz tułowik jest gotowy. Fajny, giętki. Tą resztę odcinamy i mamy taką oto tubkę. Dla osób, które chcą sobie zrobić tułowiki na przykład do jętek, czy jakichś innych owadów, które jeszcze mają ogonek, polecam zrobić tak. Odcinamy ten koniuszek, a tylko koniuszek tej rurki. Bierzemy sobie y, na przykład microfibers czy jakiś tam inny materiał na ogonki.
I przeciskamy go przez tą tubkę, tak żeby nam te ogonki tutaj wyszły. Lekko wtedy zaklejamy, żeby to wszystko ustalić. No i tułowik mamy gotowy. No i to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę, zostawcie subskrypcję, będziecie powiadamiani o kolejnych filmikach z mojego warsztatu. Dzięki wszystkim, na razie, cześć.